Oj, gdzie my jesteśmy? Co? Krata! Wypuśćcie nas! To niemożliwe! Jesteśmy uwięzione w tej klatce! Może to nam się przecisnąć? Nie uda się. Potrzebujemy kluczy. Ale skąd je weźmiemy? Nie panikuję nic. A co to jest? Liny? Mam nadzieję, że pociągniemy za nie i wtedy padną na nas wszystkie klucze. Mam też nadzieję, że w wiadrach nie ma nic paskudnego. Enid, jesteś takim pchórzem. Hmm. A co to? Skitelsy? Nienawidzę ich. Są zbyt jaskrawe. Bolą mnie od nich oczy. To najprawdziwszy raj! Jestem gotowa siedzieć w tej klatce wiecznie. Jeśli będą mi dawać same wiadra skitelsu. Enid, weź się w garść. Musimy się uwolnić. Pociągnij Zalinę. Teraz. Mam nadzieję, że będę miała wiadro moich ulubionych czekoladek. O nie! To obrzydliwe! Czy to jest y, ziemia? To jest okropne! I robaki! Nienawidzę, nienawidzę robali! One chcą mi wleść do uszu i nosa! Fój! Enid, uspokój się, to tylko robaki, nic ci nie zrobią! O! Mamy klucz! Świetnie! Możemy otworzyć jedną z kłódek. Super, do dzieła! I tak. Klucz pasuje i pozbyłyśmy się jednej kłódki. Hmm. Przywij piątkę. Hmm, nabrała się. Ojej, co tym razem? To toaleta. Ale po co nam to? Czy naprawdę jest w niej klucz? Możliwe. I będziesz go szukać. Okay. Ale ja nie chcę. O nie! Obrzydliwe. Zaraz wymiotuję! No dobra, wisisz mi przysługę. Hmm, a to pachnie całkiem nieźle. Tak, to na bank coś z czekolady. Hmm, to przecież Nutella. Pyszne. Ale ani e, nic nie powiemy. O nie, USD! To jest obrzydliwe! Hmm, zobaczmy, co jest na dnie. Jest! Czuję go! Ale super! Otwórzmy czym prędzej jeszcze jedną kłódkę. Hey. Trzymaj, otwieraj. No, no. Kluczem, który ty wyjęłaś z toalety! Nie, dziękuję. Znowu muszę wszystko robić sama. Super, udało się! Prawo, Wesday! Ojej, co to? Boję się. Zaraz zobaczymy. O, mam wizję z przyszłości. Kładam ręce do szuflady, a tam. Karaluchy! Co za koszmar? Są wszędzie. Enid, wszystko ok? Naprawdę? To przesuń się. Hmm, tam jest chyba coś żywego. Muszę się bliżej przyjrzeć. A! To karaluchy! Stój! Jeśli ty nie zdobędziesz klucza, nikt tego nie zrobi. O, matko! Ale tam są karaluchy! Dobra, trzeba jak najszybciej znaleźć klucz i zapomnieć o tym, jak o złym śnie. O, patrz, Wednesday! Udało mi się! Ej, a ty dokąd? Patrz, zaraz sama otworzę kłódkę. Udało się! Oślepłam od tego jaskrawego światła. Spokojnie, Wednesday, siadaj. Wszystko w porządku. Ujdzie. A co to ma być? Nie wiem, przypomina mi laboratorium chemiczne. O, spójrz, to instrukcja. Musimy wymieszać określone składniki, i wtedy dostaniemy klucz. Jasne. Podaj mi fioletową probówkę. Chwileczkę. O, trzymaj Wednesday. Teraz musimy wymieszać wszystko w jednej kolbie. I co z tego wyszło? Hmm, strasznie to śmierdzi. Wygląda super! Chcę spróbować, zanim Wesley to zobaczy! Mmm, pyszne! Ojej, e, coś się ze mną nie tak! Nie, nie! Dlaczego robię się teraz większa? O! Enid, co ty zrobiłaś? Pomocy! Jestem Hulk! Co robić, co robić? Może to pomoże. Chyba zadziałało. Uratowałaś mnie, dziękuję! Niczego tu więcej bezem mnie nie dotykaj. Wracajmy do robienia klucza. Hmm. Powiedziałam, żeby nie ruszać. Tak, wszystko zrobię sama. Wymieszamy to i to. Kun zmienił kolor. Trzeba więc kontynuować mieszanie. Chyba wyszło to co trzeba. Musimy wlać to do probówki. I wola! Voilà. Wow, to kot! Chodźmy otworzyć kłódkę! Enid chyba ma rację. To kot do następnej kłódki. Zadziałało! Oj, e, e, boję się! Przestań nie obejmować. Zobaczmy, co tam jest tym razem. Hmm. To wygląda jak skrzynka z napojami. Hmm, są tu e, słomki i musimy wypić zawartość. U jednej z nas będzie klucz. To co? Kto zacznie? Ja. Spróbujmy koktajlu. Hmm, jest bardzo dziwny. Wow, e, jest pikantny, nawet bardzo. E, Enid, teraz ty. Dobra, e, mam nadzieję, że będę miała więcej szczęścia. Hmm, to jest naprawdę dobre. Nieźle koktajlu są moje ulubione kulki owocowe. Chcę wypić cały napój do ostatniej kropelki. i Jest mega pyszny. A klucza nie było. Przekro mi, Wednesday, ale chyba musisz wypić swój napój do końca. Cóż, nie powiem, że się cieszę, ale nie mam wyboru. O nie, chyba się zaczyna. Trzeba jakoś ugasić, Wednesday. To nie działa. Ojej. To było mocne. Ale mam dla nas klucz. Ura! To wszystko nie poszło na marne. Chodźmy otworzyć kłódkę. Ała! To już piąta kłódka. I też się otworzyłyśmy. Hmm, a co teraz? Wow, balony! Uwielbiam je! Jestem pewna, że to nie tylko balony. Coś jest w środku. Mamy kaski z kolcami! Można nimi przebić wszystkie balony! Tak, mój kask wygląda o wiele lepiej niż twój. No dobra, zaczynajmy. Ojej, a to co? Enid, jesteś brudna jak świnia. Teraz moja kolej. Chcę przebić o tego. O nie, to mleko i jestem cała mokra. I kto teraz wygląda jak świnka? Dobra, teraz ja. Przebiję. O tego. Przesun się. Ojej, a co to? Mąka. To przynajmniej trochę lepsze niż oczy i śluz. i teraz ty. Teraz przebiję tego balona. Skaczemy. O rany, kolorowe pióra. Och, oh, A mi się podoba. Wyglądasz jak kurczak. Enid, bądź cicho. Przebij balona. Dobra, przebiję tego. Tam na pewno jest klucz. O nie, to nie jest klucz. Spokojnie, spokojnie. Proponuję przebijać balony wspólnie. Na raz, dwa, trzy. Skacz. Wow. Nieźle, to konfetti. Jakie kolorowe. O, patrz, znalazłam kot! Świetnie! Wesday, chodźmy otworzyć nową kłódkę. Wreszcie. Daj, wprowadzę kot. I została nam ostatnia kłódka i ostatni klucz. Co nas czeka tym razem? Drzwi. Jest ich tak dużo. Ciekawe, co jest za nimi. Wesday, tam jest pusto. Hmm, może zapukamy. Nikt nie otwiera. Tak bardzo chcę otworzyć, ale się boję. A może tu ktoś mieszka? Boję się otworzyć. Spróbuję otworzyć te drzwi tutaj. Dobra, spróbujmy, zaryzykuję. Miejmy nadzieję, że nie będzie tam nic strasznego. Wow, to jest piękne. To bańki mydlane. Dla mnie to obrzydliwe. Nienawidzę baniek mydlany. A ja je uwielbiam. Wednesday, teraz twoja kolej. Dobra, otwórzmy te drzwi. Czerwona farba, naprawdę. Wednesday i jak? Hey. O matko, co z tobą? A, słabo mi. Ależ ona wrażliwa. Nic mi nie jest, wszystko ok. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Nareszcie. To ostatni klucz. O tak, super. Wow. W końcu się stąd wydostaniemy. Hurra! Wednesday, pospiesz się. Otwieraj kłódkę. No dalej. Tak, pasuje. I jesteśmy wolne. Zatańczmy taniec zwycięstwa. Super! Na początek chcę słodki żel. Bardzo go lubię. Prościzna. Zaczynam! Będę potrzebował butelki mojego ulubionego napoju gazowanego. Fanta się nada. Mmm, Jaka pyszna! Następny będzie miód! Uwielbiam go. Miam, niam. Oho, pierwszy raz widzę kogoś, kto pije miód! Quentin nic ci nie zostało. Co? O nie, to prawda! Tylko jedna kropla Co robić? Wiem Pójdę po miód do lasu A oto Jul! Moje drogie pszczółki Potrzebuję miotku Ej, a czemu jesteście takie złe? Nie, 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 nie róbcie mi krzypy Uff, ledwo zwiałem Ale najważniejsze, że mimo wszystko Przyniosłem tu ten ul Jest w nim mnóstwo słodkiego miodu Czas wymieszać go z fantą, żeby zgęstniała. W ten sposób powstanie żel. Najważniejsze to wszystko dobrze wymieszać. No i do lodówki aż stężeje. Super, a w międzyczasie pogram na telefonie. Dobrze, a ja zrobię żel z owoców. Aby to zrobić, muszę wsypać świeże owoce do dużej butelki. Ale oczywiście to nie wszystko. Bardzo spodobał mi się pomysł Quentina z miodem, więc zrobię to samo. Po prostu zaleję owoce w butelce miodem. To będzie bardzo pyszne. Och, jak pięknie to wygląda. A co tam robi szefowa? Co kochają wszystkie dzieci na świecie? Oczywiście skitelsy. Więc zrobię Emil niespodziankę i przygotuję żel z tymi cukierkami. Najpierw wezmę czerwone i wsypię je do butelki. Następnie biorę niebieskie. Potem zielone, żółte, pomarańczowe i znowu czerwone. A teraz należy przygotować bazę. Rozpuszczam cukier we wrzącej wodzie. I powstałą mieszanką zalewam nasze cukierki z Następnie trzeba to ostudzić, ale żeby uniknąć chodzenia do lodówki, można użyć ciekłego azotu. Jaka śnieżynka? Co to? Ojej, jakie zimne! To nawet ciekawe, ale co ja mam z tym zrobić? A, już wiem. Szefowo dziękuję. Czemu ja się nie domyśliłam? Gotowe. Emily, wybierz zwycięzcę. No wreszcie. O, żel z fantą. Świetny pomysł. Mm, bardzo mi smakuje. Słodkie tak jak lubię. A teraz spróbujemy żelu od mojej babci. Widzę, że są tam świeże owoce, ale nie ma szans, żeby je wycisnąć z tej butelki. Nie, no nie chcę takiego żelu. Lepiej zjem sobie żel z cukierkami z mm. To jest genialne. Zdecydowany zwycięzca. O, naprawdę? Więc nie na darmo się tak starałam. Tym razem chcę duże Oreo. Dacie radę. Jasne. Najpierw będę potrzebować walizki, w której trzymam mój złoty zapas czekolady. O tak, szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. Jest niewiarygodny. Najpierw połamie tę czekoladę na malutkie kwadraciki. Gotowe. A teraz czas dodać ognia i roztopić naszą czekoladę za pomocą paników. No i mamy to. A teraz... O, ale gorąco! Ale jestem profesjonalistką, więc przeleję czekoladę do foremki bez mrugnięcia okiem. A, jak to boli! I po co się tak męczyć? Można to zrobić o wiele łatwiej. Bierzemy zwykłe ciasto i dodajemy do niego kakao Nesquik. A następnie porządnie to zagniatamy i kręcimy o takie małe kuleczki. Teraz wkładamy je do gofrownicy i dociskamy. W ten sposób otrzymujemy pysznego czekoladowego gofra. Jaki piękny zapach. Łępień, co cię tak śmieszy? Yes. Babciu, po co się tak wysilać, kiedy istnieją zwykłe Oreo? Gotowe! Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają. Nawet za bardzo. Nie mogę się powstrzymać przed spróbowaniem. Jeśli zjem tylko jedno ciastko, to chyba nikt nie zauważy. O tak, co za pyszny krem. Palce lizać. Zagryzę czekoladowym ciastkiem. To jest takie dobre. Quentin jak zwykle, a ja kontynuuję. Nie robię to prawda typowego Oreo, ale coś mi mówi, że Emily będzie zachwycona. Zamiast zwykłego kremu użyję lubianego przez wszystkich masła orzechowego. Wyszło pięknie. Moja czekoladka też jest gotowa. W środku ukryję warstwę pysznego kremu. Następnie z tej samej różowej czekolady ułożę słowo Oreo. I powtórzę wzór, który jest na ciastku. Nadchodzi kolejne arcydzieło kulinarne. Nie rozumiem. Quentina poniosła, czy tak miało być? O co ci chodzi, babciu? Chwila, czy ja to wszystko zjadłem? To straszne. Co robić? Wiem. Krem, który zjadłem zastąpi luzella. Można z niej nawet nadmuchiwać balony, ale fajnie. Okej, okay, pozostało tylko rozprowadzić ją między ciasteczkami i można podawać. Nieźle, Quentin. Smacznego, moja droga. O rany, Jakie wielkie czekoladowe ciastka! I takie apetyczne! Chcę je zjeść jak najszybciej. O nie! Ma jeden ogromny minus. Jest za twarde! Przykro mi, szefowo, ale to nie dla mnie. Teraz spróbuję tego, co przygotowała babcia. Wygląda bardzo domowo. Mmm, smaczne! Co prawda nie przypomina Oreo, ale co za różnica? Najważniejsze, że smakuje. Zostały ciastka od Quentina. Najbardziej przypominają Oreo. Tylko krem jest inny. To przecież Nutella z gumą balonową. A to znaczy, że można z niej nadmuchiwać balony? Ekstra! Quentin gratuluje wygranej! Ojacie! I krem zjadłem i wygrałem! Tym razem chcę zjeść kanapkę. Zrobicie? To proste, moja droga. Bierzemy wszystko, co najlepsze. Centru truskawkowy, nutelle i krem czekoladowy Milka. Oj, oczywiście najpierw trzeba to jakoś otworzyć. Quentin, pomożesz mi? Jasne, babciu. Cyk i gotowe. Mogę spróbować, prawda? Mm, pyszne. I to jak? Nawet nie chcę tego oddawać. Jak to nie chcesz oddawać? To dla mojej wnuczki. Powinieneś się wstydzić. No dobrze. Zrobię kanapkę bez tego i tak wyjdzie pysznie. Wylewamy nutelle na chleb. Dobrze rozsmarowujemy, a z wierzchu kładziemy drugi kawałek chleba. Na górze rysujemy coś słodkiego. Na przykład mordkę pandy. Właśnie tak. Babciu, czy na pewno chcesz poznać moje zdanie. To nie jest słodkie, to jest banalne. Poza tym Emily prosiła o normalną kanapkę, a nie słodką. Zacznę od sera. Najpierw trzeba go zmielić na wiórki. Następnie dodam barwniki. Im więcej, tym fajniej. Powinnam otrzymać sześć porcji kolorowego sera. To właśnie nimi posypię tosta. Następnie przykryję kanapkę kolejną kromką i włożę do opiekacza. Kanapki będą gotowe w kilka sekund. A zając jest słodki? Babciu lepiej spójrz tutaj. To nie są zwykłe kanapki, a kolejne arcydzieło. Wykładamy na talerz i można podawać. Mm, nudne, moje danie jest ładniejsze. Macie wszystko gotowe, a ja nie wiem, co robić. Dobra, jak zawsze będę improwizować. Najważniejsze, żebym zrobił jakąkolwiek kanapkę. Dobra, a teraz muszę to jakoś podgrzać. O, i zrobię to za pomocą żelazka. Tak będzie najszybciej. Co wy tak długo to robiliście? Ja mam wszystko gotowe w sekundę. Wentin pali się. Ojej, za wcześnie się cieszyłem. Emily, przepraszam. Ojej. Nie no, tego to nawet nie spróbuję. Wygląda obrzydliwie i pachnie spalenizną. Lepiej zjem serową kanapkę od szefowej. O rany, w dodatku jest tęczowa. Niesamowite i pyszne. Mmm, palce lizać. Bardzo mi smakuje. A teraz spróbuję te słodkie kanapeczki od babci. Są takie urocze. Wyglądają najładniej ze wszystkich. Ojej, smakują równie cudownie. Jestem zachwycona, babciu. Gratulacje, wygrałaś. Oj, naprawdę? Tak się cieszę.